Witajcie w drugiej części vloga. Dzisiaj zobaczycie sobie mój drugi wyjazd z gór i to, co tam znalazłem. Zapraszam was do oglądania. Takie przejście pomiędzy skałami i gdzieś wyjdziemy. O! Są góry, ale cały czas pada. Nie wiem, skupiłem się na tym wyjeździe na czymkolwiek, żeby zrobić ładne widoki raczej niż zwierzęta, bo jest już jednak październik. Ale może jakaś salamandra by się trafiła, kurczę, to by było świetne. No widzimy, w jakim jakby jestem miejscu, fajne skałki i co, no idziemy dalej. Przy okazji wizyty w Karkonoszach udało mi się odwiedzić Karkonoski Park Narodowy, a tam znalazłem parę fajnych grzybków i fajne widoczki, więc oglądajcie. Tutaj potrzebuję pomocy w identyfikacji, bo nie jestem w stanie stwierdzić, co to jest. Wydaje mi się, że to są jakieś roztocze albo coś. Mam świetną informację, odwłok ptasznika pociemniał. Tak to wygląda. Jak macie ptasznika, który ma włoski parzące i zobaczycie takie coś, że jest ciemne, to jesteście pewni, że on będzie liniał w przeciągu tygodnia, dwóch. Więc fajnie, fajnie, będzie duży. Może mi się uda go przyłapać na linieniu. Będę starał się tutaj pryskać wodą teraz przed norę, żeby wyszedł sobie linieć na zewnątrz, a ja mu wyjmę świerszcza, który mu biega. Wow, nie wiem, czy to widać, chyba widać. Kurde, leży na plecach. Trzecią godzinę już, kurde, i nic jeszcze nie wyszło. W sensie trochę się martwię, ale raczej wszystko pójdzie dobrze. Zrobił sobie dywanik, ma mokro, więc no, ja tutaj w sumie nie muszę się martwić raczej i zobaczymy, jak wrócę, co będzie. Aż takie płynne. Jakie tu są, kurde, muchomory wielkie. Yeah, nie mogę. Mam rozmiar 46, tak dla porównania. Niestety ktoś go popsuł. Albo coś.
O, patrzcie, jaki grzyb. Nie wiem, jak on się nazywa, ale jest duży. Fajny. Podczas spaceru udało mi się spotkać dużo biedronek azjatyckich, czyli bardzo inwazyjnego gatunku, który pochodzi z Azji, jak sama nazwa wskazuje, i morduje nasze rodzime biedronki. I no, w tym okresie jest bardzo, bardzo często spotykany przez to, że próbują przezimować i dostać się do naszych domów. Jeżeli byście chcieli film odosobniony specjalnie temu gatunkowi, bo jest bardzo ciekawy ten temat i wiele pewnie osób o niektórych rzeczach nie wie, to dajcie mi znać w komentarzu. A teraz oglądajcie dalej. O kurde, widzę, że chyba wyliniał. Wyliniał, dobra, widzę. 5,5 godziny. Czy tam 5. Dobra, zobaczmy go to będzie mocne. Gdzie ja wyciągnąłem wylinkę, ale się dobrze zachowała pięknie, bo jest jeszcze mokra. Patrzcie, tak. To duży, nie? Duży jest. Fajna. W każdym razie, no, on jest jeszcze miękki strasznie, w sensie, no jest cały biały, więc ja dzisiaj nawet nie patrzę, jak on wygląda i jak jest wielki, tylko wyciągnąłem wylinkę, więc jutro zobaczymy, więc uło.
O kurde. Ale wielkolud się zrobił. Ło.
A byłeś takim szkrabem, jak ci kupiłem. 5 centymetrów miał. Teraz to nie wiem, z 15. Nie wiem, będę go mierzył, ale to później dam mu jeszcze spokój, bo jest dzień po wylince, więc no. Nie przesadzajmy. Wow. Dzięki za oglądanie tego vloga, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, bo w przyszłym roku będzie pełno takich vlogów, no to zostawcie łapkę w górę, napiszcie miły komentarz i subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja się z wami żegnam, no i do zobaczenia za tydzień w sobotę. Siema.